Czołem, kapitanowie! Szparagus z tej strony.
Czołem kapitanowie, Szparagus z tej strony, witam Was w kolejnej powtórce. Dzisiaj pokażę Wam okręt, którego jeszcze u mnie na kanale nigdy nie było. Nie wiem, jak to się stało, że nikt nigdy nie podesłał mi powtórki z Ashitaki. Moi drodzy, jak podaje wiki wargaming.net, to jest Battle Cruiser, czyli krążownik liniowy, powiedziałbym po polsku. Tak naprawdę w grze zaimplementowany jako pancernik. To jest okręt klasy Amagi, moi drodzy. Jak widzicie, wizualnie tutaj pewne elementy są podobne do tego, jak zrobiony jest Amagi. No, zdecydowanie mniej jest tutaj wszelkiego rodzaju infrastruktury, nadbudówek i tak dalej. Na pewno on ma dużo gorszą obronę przeciwlotniczą. Sigma na tym okręcie wynosi 1,8 i z tego, co podaje wows FT, to jest identyczna jak na Amagim, bo przed bitwą to postanowiłem sobie sprawdzić. Natomiast na pewno różnica w obu okrętach jest w rozrzucie. Według wows FT rozrzut na Amagim wynosi bazowo 214 metrów, tutaj wynosi 227, więc teoretycznie nie powinno być tragedii. Maksymalny zasięg dział na Amagi to jest 19,9. Tutaj na Ashitace wygląda to tak samo. Niewątpliwą siłą tego okrętu, moi drodzy, są działa 410 mm. One na siódmym tierze na pewno będą robiły robotę. Tak samo jak robią robotę na Nagato, tylko że tu macie dwie lufy więcej, bo jest ich 10. Ok, zanim się rozpędzę, to sponsorem dzisiejszej bitwy jest kolega Tomecz 5, którego serdecznie pozdrawiam z klanu TF17. No i dzięki temu, że Tomek podesłał do mnie tą bitwę, zobaczymy sobie Ashitakę. Jak widzicie, jesteśmy na topce, więc teoretycznie powinno się tutaj grać troszeczkę łatwiej. Okręt ma pulę HP 59 400. No jest to całkiem przyzwoita wartość, nie jest ona ani jakaś mała, ani jakaś wielka. Teraz jeszcze tutaj zadaliśmy obrażenia bodajże niszczycielowi. To chyba był, mam wrażenie, Mahan? Nie. Być może Mas albo jakiś inny okręt. Ten dymek był tutaj dość krótki. Być może to był jakiś krążownik. Tak czy owak, bitwa nie zaczyna się dla nas zbyt obiecująco, moi drodzy. Zobaczcie sobie, że my już nie mamy dwóch krążowników. Te krążowniki bardzo szybko zostały tutaj wyeliminowane. No i będzie trzeba wziąć tym pancernikiem ciężar bitwy na siebie i do tych przeciwników tutaj postrzelać, pozadawać im obrażenia. No mamy kaliber dział z tych wszystkich okrętów, które tutaj są w bitwie, największy, ponieważ przeciwnicy mają jedynie tutaj Colorado. King George ma mniejszy, nawet Gneisenau w naszym teamie ma mniejszy. Mamy tutaj, jeżeli chodzi o siłę ognia, zdecydowanie najmocniejsze działa. Zobaczymy, czy przełoży się to na wynik i czy przełoży się to, moi drodzy, na zwycięstwo. Na razie tutaj widzicie, nie ma zbyt wielu przeciwników, do których można było strzelać. Wszyscy gdzieś tam pochowani za górkami. Tam już by można było strzelać do tych Queen Elizabeth, ale one są tam naprawdę na granicy zasięgu. No i teraz poszła salwa z 410 do Gneisenaua, który jest ustawiony dziobem. Zobaczymy, czy jakieś obrażenia tutaj wpadną. No jak na ostrzał od strony dziobu prawie 7000 obrażeń, to jest wynik całkiem spoko, bym powiedział. No i teraz będziemy mogli tutaj zbliżyć się troszeczkę do tych przeciwników. Trzeba pamiętać o tym, że Gneisenau ma torpedy, więc nie można się do niego zbyt mocno zbliżać. Na pewno jeszcze jedną fajną rzecz ma Ashitaka, mianowicie taką, słuchajcie, że jest dość szybka. To już nie jest taki pancernik, tak jak na przykład Colorado, który tam rozwija 20 bodajże jeden węzłów, tak jak Nagato, które gdzieś tam chyba około 24-25. Tutaj już mamy 30 węzłów i tutaj już naprawdę po mapie możemy się spokojnie przemieszczać z flanki na flankę. Nie będzie to stanowiło jakiegoś wielkiego problemu, więc wydaje mi się, że pod tym kątem tutaj jest naprawdę spoko. Na pewno będzie mu doskwierała słaba obrona przeciwlotnicza. Jeżeli spotkacie gdzieś tam na swojej drodze lotniskowiec, no to może być przeżycie dość bolesne. Na pełnej prędkości, patrząc tutaj na dym z komina, idzie ta Omaha. Dość duże wyprzedzenie tutaj Tomecz zastosował. Niestety widzieliście, część pocisków spadła za, część pocisków przed okrętem, co spowodowało, że ta Omaha jeszcze tutaj żyje i ma się dobrze, ale teraz poszła kolejna salwa, znowu dwie nadpenetracje, ale to wystarczyło, aby przeciwnika, moi drodzy, tutaj rozstrzelać. Teraz Gneisenau jest troszeczkę korzystniej do nas ustawiony, będziemy mogli mu tu być może niezłą salwę sprzedać. On nie odkręca, on idzie tutaj na King George'a i na Nowy Meksyk, ewidentnie na torpedowanie. Zobaczymy, ile w Gneisenaua, który jest burtą ustawiony, uda się wsadzić. Jest blisko 8,5 km, 15 tysięcy. No to mówię, to są takie wartości, które się naprawdę lubi na pancerniku. Wydaje mi się, że każda salwa, która zadaje ponad 10 tysięcy obrażeń, może być udana. Oczywiście no, czasami jest rozgoryczenie, gdzieś tam na 6-7 kilometrach strzelacie do Yamato, który ma cytadelę jak telewizor plazmowy w małym pomieszczeniu.
I powiem Wam tyle, że czasami się zdarzy, że też traficie za 10 tysięcy, a powinno wejść za 40 albo za 60. No niestety takie sytuacje się zdarzają. Ja powiedziałem celowo o Yamato, a nie na przykład o niemieckich pancernikach, bo w niemieckie pancerniki na małym dystansie jest niezwykle trudno wbić cytadelę. O ile strzelicie w niemiecki pancernik gdzieś tam na dystansie 16, 17, 19 km i Wam RNG dobrze polosuje, to jest spora szansa na to, aby wbić cytadelę, natomiast na małym dystansie jest to mało prawdopodobne i powiem szczerze, nie zdarza się zbyt często. Zobaczymy, czy zanim się to Fubuki schowa tutaj za wyspą, będziemy w stanie jeszcze do niego salwę oddać, czy też nie. Być może się to uda. Prawdopodobnie tak. Poszła salwa. Te pociski tutaj przeszły. Na pewno coś tam powinno w tego Fubukiego trafić. Mamy nadpenetrację zgodnie z tymi zmianami, które Wargaming wprowadził. 2520 obrażeń żeśmy w tym momencie zadali. Niestety tam widzicie, nasz niszczyciel musi walczyć chyba z dwoma przynajmniej okrętami o to, aby próbować utrzymać tego kapa. My od kapa jesteśmy dość daleko, będzie trzeba uważać na tego Fubukiego, natomiast fajne jest to, że mamy tu pod ręką Simsa i wydaje mi się, że ten Sims nas troszeczkę tutaj przed tym japońskim niszczycielem będzie w stanie coverować. Tu będzie trzeba uważać, aby nie wypłynąć za tą wyspę. Gdybyśmy chcieli pójść w prawo, to nie byłby najlepszy pomysł, bo tam Fubuki mogło posłać, moi drodzy, torpedy, więc teraz będzie nawrotka. No na tą chwilę ta bitwa wygląda, powiem Wam szczerze, dość słabo. Ja natomiast widziałem jej podsumowanie i zaręczam Was, że troszkę obrażeń tutaj z tego okrętu wpadnie. No to nie będą obrażenia jakieś powalające na kolana, ale wydaje mi się, że jak na siódmotierowy pancernik to taka bitwa, której większość z nas na pewno by się nie powstydziła. Dobra, solidna bitwa z solidnymi obrażeniami. Teraz Scharnhorst widzicie na wstecznym. To jest kolejny przykład niemieckiego okrętu. Zobaczcie, rykoszet, brak penetracji i nadpenetracja. No niestety tak to się czasami zdarza i to są te sytuacje, o których mówiłem, że jeżeli wstrzelicie w niemiecki pancernik 10 tysięcy obrażeń z jednej salwy, to jest całkiem spoko, bo może się Wam zdarzyć taka salwa, jak tutaj była przed chwileczką i w zasadzie zadaliśmy tam około chyba 1200 tychże obrażeń, więc wygląda to kiepsko. Tutaj już znacznie lepiej. Scharnhorst zmienił kierunek, w jakim płynie. W tej chwili przemieszcza się do przodu.
Masz 3 pożary. Teraz jeszcze jest szansa, żeby prawdopodobnie go Sims troszeczkę tutaj ostrzelał gdzieś tam z zasłony dymnej. Scharnhorst już spogląda tutaj w naszym kierunku. No jego działa 283 mm nie będą nam zadawały aż takich wielkich obrażeń, natomiast jeżeli potrafiłby swój okręt tutaj wykorzystać do konfrontacji z nami, to Scharnhorst wydaje mi się byłby również tutaj niebezpieczny. Musiałby trochę pożonglować amunicją w sytuacji, gdybyśmy byli ustawieni bokiem, to spokojnie na mniejszych dystansach z pepeków może zadać nam sporo obrażenia, natomiast gdybyś bylibyśmy skontowani, no to wówczas musiałby raczej używać pocisków odłamkowo-burzących. Teraz Abruzzi to jest bardzo miękki cel. O właśnie, zobaczcie, prawie 30 tysięcy obrażeń, 3 cytadele i to są takie momenty w grze pancernikiem, które wszyscy gracze grający pancernikami lubią, bo to jest esencja gry pancernikiem, właśnie taka sytuacja, gdzie krążownik popełnia błąd, jest chwila nieuwagi i przez tą chwilę nieuwagi ląduje w porcie. Teraz Scharnhorst przyspiesza. Nie wiem, czy nie warto byłoby dać troszeczkę większego wyprzedzenia, ale on tak szybko tej prędkości nie nabrał i zobaczcie, 2500 obrażeń z 10 km. No to jest, kurczę, trochę rozczarowujące. To jest to, co mówiłem o tych niemieckich okrętach. Tak samo twardy w mojej ocenie jest Tirpitz i Bismarck, tak samo twardy jest generalnie Gneisenau i Scharnhorst i z tymi okrętami czasami trudno się pojedynkuje. Jeżeli polosuję wam taką salwę jak wcześniej w Gneisenaua, o której mówiłem, za 15 tysięcy, to naprawdę jest się z czego cieszyć. Oczywiście tutaj częściowy wpływ ma na to RNG, ale myślę, że gdyby ta salwa była z troszeczkę większym wyprzedzeniem tutaj strzelona, bo widać było, że nabierał w tym czasie prędkości ten Scharnhorst, to te obrażenia byłyby, moi drodzy, dużo większe. Teraz znowu część pocisków gdzieś tam poszła wyżej, mamy rykoszet, mamy znowu dwie nadpenetracje, więc znowu te obrażenia są marne. No i na tym dystansie już na 283 będzie trzeba uważać, bo one będą zadawały sporo obrażenia. Tutaj trzeba do tego okrętu byłoby skontować, czy to odchodząc, czy dochodząc. Dochodząc jest ryzyko, że będzie chciał wobec nas użyć torped. Zobaczmy, może ta salwa będzie troszeczkę lepsza. Teraz zdecydowanie lepiej, bo widzieliście, gdzieś tam w dziób wpadło. Za 12 600 mieliśmy 3 penetracje i Dwie lub trzy nadpenetracje. No i teraz cel tak naprawdę do rozstrzelania łatwy. Okręt, który płynie 20 węzłów, strzelamy do niego z takim wyprzedzeniem, jak pokazuje nam czas przy celowniku, jeżeli będzie płynął z maksymalną prędkością, a na pewno z taką maksymalną prędkością będzie płynął. Salwa z wież tutaj dziobowych, za chwilę będzie poprawka być może z wież rufowych, chociaż widzę, że na razie się Tomaj na to nie decyduje. Czeka, aż swoją salwę odda Colorado, zobaczcie. Colorado jeszcze chyba z jednej wieży nie wystrzeliło. No i teraz będziemy próbowali my mu tutaj z tych tylnych wież oddać. On, jak widzicie, już kątuje. Nie wiem, czy nie lepiej by było strzelić wysoko, ale no były jakieś tutaj penetracje. Ja bym chyba bardziej próbował przy tym, jak on zaczął kątować, strzelać po infrastrukturze. Wydaje mi się, że to by było korzystniejsze, trochę więcej obrażeń byśmy zadali, no ale Tomaj zdecydował tu inaczej, to był jego wybór, no wynik już się, wydaje mi, broni się przed no teraz sytuacja niebezpieczna. Przydałaby się regeneracja Hapsa, szkoda, że ta R-ka nie była użyta chwilę wcześniej. Teraz jeszcze możemy dostać jakieś obrażenia lub pożar z tych niskokalibrowych dział, to by była bardzo niebezpieczna sytuacja. No i zobaczmy, czy uda nam się to przetrwać. Teraz już idzie naprawka, już widzicie, Colorado z powrotem kątuje, tak aby nie przyjąć jakichś tam dużych obrażeń, ale jeszcze Miyoko go tu na pewno będzie podpalać. Miyoko ma bardzo skuteczne pociski odłamkowo-burzące, także przed którymś z tych okrętów będzie się musiał w końcu Colorado odsłonić. My mamy środkowego kapa, obie Queen Elizabeth, ja nie wiem, czy one są w dywizjonie, ale no sorry, grają tutaj beznadziejnie. Na początku popłynęły w róg mapy, gdzieś tam w okolice A1, teraz gdzieś tam pływają po ringu, boją się Simsa. Moim zdaniem dwie Queen Elizabeth spokojnie byłyby w stanie Simsa spuszować i wyjść z tego obronną ręką. Zdecydowanie wydaje mi się, że jest to błąd ze strony tych kapitanów, że grają tak zachowawczo. Teraz już będzie większy problem, bo za chwilę dołączy Normandia, Ashitaka i tak dalej. No i teraz można będzie powiedzieć, że będą Queen Elizabeth w głębokim poważaniu, ale jeszcze chwilę temu miały szansę na to, aby, moi drodzy, tutaj jeszcze o coś powalczyć. Nawet jeżeli nie o zwycięstwo, to przynajmniej o to, żeby tego kapa tutaj, słuchajcie, zachować.
Znaczy zachować, może zatrzymać nabijanie punktów. No i zawsze byłaby jakaś szansa na to, aby z tej sytuacji jakoś wybrnąć, jakoś wyjść. Tutaj niestety już w tym momencie dla nich nadziei nie ma, ponieważ będą totalnie oflankowani. Z jednej strony będzie biła do nich Ashitaka i Miyoko, z drugiej strony będą te pancerniki ostrzeliwane przez Normandię i być może jeszcze, moi drodzy, przez Simsa. Queen Elizabeth jest bardzo podobna do Warspite'a generalnie. Myślę, że ma dość dużo takich miękkich elementów, potrafi przyjąć spore obrażenia. Ja akurat Queen Elizabeth nie grałem, ale grałem Warspite'em i naprawdę tutaj obrażenia, nawet jak strzelałem, słuchajcie, z Pertha, to wchodziły salwy po 5-6 tysięcy z pocisków przeciwpancernych. Oczywiście mówię o sytuacji, gdy ten okręt do mnie był ustawiony burtą, bo gdyby był skontowany, to oczywiście używałbym pocisków odłamkowo-burzących. Jak więc widzieliście przed chwilą po tej salwie, która była, no to te obrażenia wchodzą. Wcześniej było za 10 tysięcy, teraz za 6 tysięcy, mimo że ten okręt jest skontowany. Nie wiem, o co chodzi tutaj z graczami z tego klanu, nie kumam. Tutaj gościu sobie strzela jakieś pojedyncze salwy, nie potrafi z 10 km trafić w Miyoko, nie potrafi trafić w Ashitakę. Myślę, że ta bitwa zaraz się dla tego dżentelmena skończy. Mamy Krakena, mamy duży kaliber. Myślę, że to jest taka kropeczka nad i, ale jeszcze będziemy mieli okazję do tego, aby oddać salwę. Oczywiście zobaczcie, do Queen Elizabeth, tej drugiej, która jest ustawiona burtą. I tak jak powiedziałem, ten gracz jeszcze tutaj, który właśnie wykorzystuje artylerię dodatkową w konfrontacji z Normandią, zobaczcie, gdyby oni obaj wcześniej popłynęli, Simsa by spuszowali, byłoby dużo łatwiej. Teraz mamy wsparcie, dostaje gość za ponad 18 tysięcy, to jest to, o czym mówiłem, te okręty łatwo przyjmują obrażenia. Nawet wam powiem, że od pancerników przyjmowałem, gdy byłem ustawiony dziobem. Teraz zmierzamy do podsumowania bitwy. Na końcu bitwy tam Normandia zramowała tą Queen Elizabeth. My zadaliśmy ponad 157 tysięcy obrażeń. Tak jak powiedziałem, w mojej ocenie na siódemkę jest to fajna bitwa. 3 cytadele, 77 hitów, 5 fragów, medale już w zasadzie wszystkie, które były, wymieniłem. Spotkałem się z kilkoma opiniami na temat tego okrętu gdzie gracze zadawali gdzieś na Facebooku pytanie, a co sądzicie o Ashitaka? I ktoś powiedział, że jak się obetnie pierwszą literę i ostatnie trzy, to będzie słowo w języku angielskim, które tak jakby podsumuje jakość tego okrętu. Mnie się trudno do tego odnieść, bo to jest jedna z nielicznych premek, których nie mam. Natomiast no, na 77 hitów 3 cytadele te niektóre strzały widzieliście, jak losowało. No nie wyglądało to najlepiej i powiem mi szczerze, patrząc przez pryzmat akurat tej bitwy, mimo że wynik jest naprawdę fajny, no to na 77 wystrzelonych pocisków tylko 3 cytadele plus te nadpenetracje w krążownikach i tak dalej, i tak dalej. Na razie mogę wyrazić tyle, że mam mieszane uczucia co do tego okrętu. Wydaje mi się, że chyba lepszym wyborem byłby jakiś inny pancernik siódmego tieru, że dawałby on troszeczkę być może lepszy fun, bo mówię tutaj jeszcze, jeżeli by się pojawił lotniskowiec, to naprawdę Ashitaka miałaby pod górkę, pod warunkiem, że ten lotniskowiec by ją atakował. Ok, przechodzimy do screena numer 2, 2121 expa bazowego. Tutaj jeszcze macie obrażenia zadane poszczególnym okrętom. W zasadzie wszystkie pociski, które trafiły w cel, to były pociski przeciwpancerne. Jeszcze tu było 9 trafień z baterii dodatkowej pocisków odłamkowo-burzących, które zadały, jak widzicie, 0 obrażeń, więc to jest chyba tam jakiś mały bardzo kaliber tej artylerii dodatkowej. No i z kontem premium okręt zarobił 407 tysięcy, więc zarobek jest całkiem przyzwoity. No to już jest siódemka, więc ona powinna dość interesująco zarabiać. Gdyby jeszcze zamontować jakieś flagi, to pewnie byłoby spoko. Zobaczyliście po raz pierwszy Ashitakę na kanale. Jeżeli ktoś z Was ma Ashitakę, chciałby się wypowiedzieć lub odnieść do tego, o czym Wam powiedziałem przed chwilą, zapraszam do dyskusji w komentarzach. Zapraszam do subskrybowania kanału i w tym momencie mówię Wam już do usłyszenia.